Cześć, to jest Natalia i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, którego nagrywaniem jestem mega podekscytowana, bo dzisiaj razem z Karolem kupujemy mieszkanie. Część z was może być w szoku, że podjęliśmy taką decyzję, bo w naszym mieszkaniu mieszkamy niecałe dwa lata, Karol?
No, niecałe dwa lata? Czekaj, czy dwa lata? Kiedy się przeprowadziliśmy?
Nie, chyba jeszcze nie.
Dwa...
W lipcu się przeprowadzaliśmy.
Nie, chyba tak. A, w grudniu kupiliśmy, dobra, czyli w grudniu były dwa lata, ale mieszkamy od lipca, czyli w lipcu będą dwa lata, dobra.
I tak naprawdę my też jesteśmy w szoku, bo jeszcze tydzień temu kompletnie nie spodziewaliśmy się, że podejmiemy taką decyzję. To było mega spontaniczne.
Tak, no... To było mega spontaniczne, mega szybkie, nie wiem Natalia, czy nie za szybkie, ale nie no, chyba wszystko przemyśleliśmy dobrze, nie?
No wydaje mi się, że tak.
Mamy jeszcze jakieś czterdzieści minut, żeby się wycofać, bo o jedenastej jesteśmy umówieni w biurze na podpisanie umowy.
trzydzieści osiem.
A, i trzydzieści osiem. Nie no, podpisujemy, co?
Podpisujemy. Ale zanim opowiemy wam, jak będzie wyglądało nasze mieszkanie, ile będzie miało metrów, jaki będzie miało rozkład i po co w sumie je kupiliśmy, to najpierw musimy jechać na spotkanie i powiemy wam wszystko po nim.
No właśnie, bo bez sensu mówić o czymś, czego jeszcze nie mamy, tak fizycznie, nie?
Tak. Wtedy będziemy mieli jakiś papierek i będziemy mieli co wam pokazać.
Tak, będziemy już mieli dowód, że, że to kupiliśmy, no bo może jeszcze, nie wiem, ktoś nam wykupił to czy coś, no chyba nie.
Nie no, nie mów, Karol, już się przywiązałam do tego mieszkania.
To jest hit, widzowie, że Natalia już normalnie, wiecie, projektuje nam cało, całe to mieszkanie, a jeszcze go nie mamy.
Ja już sobie przeglądam Instagrama i zapisuję sobie takie inspiracje.
Ta, Natalia już mi chyba ze cztery rodzaje kuchni pokazywała i pytała, którą bierzemy, nie? Więc...
No, ja bym chciała kolorową i dzisiaj, Karol, idziemy do Ikei i zobaczyć, czy są takie kuchnie.
Dobra, ja bym właśnie dzisiaj pojeździł po tych wszystkich meblowych, tak jak dwa lata temu, jak urządzaliśmy nasze mieszkanie.
Co się pozmieniało? Na pewno dużo się zmieniło.
No właśnie. I już tak wybrać wstępnie to, co jakby będziemy zamawiali do naszego nowego mieszkania, co?
Wiesz, że ja mega lubię robić takie rzeczy, więc dla mnie to jest idealny plan. <laughs> Ale my teraz idziemy się zbierać na spotkanie i Karol weź tylko dowód, bo kiedyś jak jechaliśmy do notariusza, to Karol nie wziął dowodu.
No Jezu, no ty musisz zawsze tę historię przypominać. Udało się tam wszystko ogarnąć.
Udało się wtedy na dowód elektroniczny, ale tylko dlatego, że kupowaliśmy.
Tak.
Coś, bo jakbyśmy sprzedawali, to by nie przeszło.
Znaczy, potem i tak musiałem pokazać zwykły dowód, więc yy, to nie miało znaczenia większego, nie?
Tak. Ale teraz chyba już weszło, albo ma wejść w życie, że będzie ten dowód jakby uznawany wszędzie.
Tak, no też czytałem o tym, że dowód elektroniczny ma być normalnie uznawany, nie?
Ale nieważne, po prostu Karol go weź, wy zostawiajcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie koniecznie mój kanał, a my się zbieramy, jedziemy.
No dobra, podjechaliśmy na miejsce i Natalia, dwójeczkę mi się chce ze stresu trochę.
<laughs> No co ty?
<laughs> Serio, jakby czuję się, jakbym szedł jakiś egzamin co najmniej, nie wiem czemu, jak idziemy kupować mieszkanie, więc powinniśmy się tylko cieszyć.
No właśnie, ekscytować, a nie stresować.
Nie no, jest ekscytacja, ale wiecie jak to jest, nie? Zawsze przed takimi ważnymi decyzjami <laughs> lekki stresik się pojawia, więc idźmy, co? Żeby już było z głowy, nie spóźniliśmy się, jesteśmy za trzy jedenasta, no i myślę, widzowie, że tak za piętnaście minut wyjdziemy już z drugim mieszkaniem.
No dobra, moi drodzy, jesteśmy już po spotkaniu, ja jestem taka podekscytowana. Najgorsze jest to, że nasze mieszkanie będzie gotowe do odbioru we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a ja już bym chciała mieć je dzisiaj.
No...
<laughs>
Póki co, Natalia, to mamy rzut naszego mieszkania, zaraz na maila dostaniemy też dokładnie wymiary, więc w Ikei będziemy mogli już pomierzyć sobie nawet, ale...
Tak, no, zobaczycie jak to wygląda, czy wejdzie nam kuchnia z Ikei w ogóle, jakie meble możemy Wybrać.
No właśnie, ale Widzowie, jak widzicie, mieszkanko nie jest duże, ma ono czterdzieści jeden i pół metra i no jak się pewnie domyślacie, no nie przeprowadzamy się tam, dlatego że nasze jest prawie dwa razy większe.
Dokładnie. To mieszkanie kupiliśmy jako inwestycję, żeby wynajmować je na nocki, bo stwierdziliśmy, że teraz jest dobry okres na kupno mieszkań, bo to trochę stanęło i powoli znowu ożywa. Zaraz będą te kredyty dla młodych i w ogóle, więc ceny powinny znowu rosnąć, no.
Mogą pójść w górę, no właśnie.
Jak kupowaliśmy nasze mieszkanie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to baliśmy się, że ceny wtedy spadną, bo no działo się dużo takich rzeczy, tak, to był pik, my już kupowaliśmy w takim piku i mówimy, kurde, jak kupimy, a te ceny zaraz spadną.
To był taki pik. No to będzie masakra, nie?
To będzie masakra, ale powiem wam, że w dwa lata cena naszego mieszkania poszła tak w górę, że czasami to ja się łapię za głowę.
Ale... Znaczy nie tylko naszego mieszkania, to co teraz...
No tak, ogólnie mieszkań w Trójmieście.
Najgorsze jest to, że to mieszkanie, które teraz kupiliśmy, jest prawie no w takiej samej cenie jak nasze, prawie dwa razy większe, to jest masakra.
Tak. To jest o połowę mniejsze, nie ma piwnicy i ma tylko jedno miejsce parkingowe, a mamy dwa miejsca parkingowe, a cena była podobna.
Tak, i możemy zdradzić, że no niecałe sto tysięcy różnicy, nie?
Tak.
Więc wyobraźcie sobie, jak to poszło w górę. Jeśli chodzi o ceny, to jest naprawdę dramat, ale my już nie, nie liczymy na to, że będzie kiedykolwiek taniej. Wydaje mi się, że jak już, to po prostu ceny się zatrzymają, ale raczej nie spadną, więc stwierdziliśmy, że no kupujemy to mieszkanie właśnie jako inwestycję.
Tak. Ale teraz też rozmawialiśmy z panem i on mówił, że brakuje już mieszkań powoli, bo deweloperka stanęła rok temu i teraz jest duży popyt znowu.
Tak. Tak, bo zaczęło brakować... No właśnie, i brakuje też materiałów, nie? Bo wiecie, wszystko zwolniło, a nagle teraz przyspiesza i zaczyna brakować materiałów, no jest ogólnie, jak zawsze, pokomplikowane wszystko. Ale no tak jak mówimy, to mieszkanie nie jest dla nas, ono jest pod inwestycje, w sensie, no będziemy po prostu wynajmowali te mieszkanie e, na nocki, na doby, tak jak będzie ktoś chciał, nie wiem, przyjechać do Trójmiasta, czy to na plaży, czy po prostu pozwiedzać, to będzie mógł wynająć nasze mieszkanie.
Na nocki.
To mieszkanie jest w bardzo fajnej lokalizacji, nie będziemy wam póki co pokazywali gdzie, żeby nie zdradzać w sumie, nie?
Ale blisko plaży jest.
Tak, no jest blisko plaży, jest powiedzmy w centrum Trójmiasta. Dobra, no w centrum Gdańska to możemy zlikować. <laughs> Więc no potencjał jest duży. Mamy nadzieję, że jak zrobimy to mieszkanko, jak je urządzimy, to po prostu wiecie, ludzie będą chcieli do niego przyjeżdżać, chcieli je wynajmować. I właśnie, to mieszkanie będziemy też urządzali inaczej niż nasze, bo wiecie, u nas skupialiśmy się...
Ja chcę kolorową kuchnię, na pewno.
U nas, <laughs> Natalia chce kolorową kuchnię, ale u nas skupialiśmy się, żeby to mieszkanie jakby było pod nas zrobione, nie?
<laughs> I kolorową łazienkę.
A tutaj z tym nowym mieszkaniem będziemy robili tak, żeby było jak najlepsze dla wynajmujących, więc no wiadomo, że nie będziemy brali najdroższych rzeczy, bo no nie oszukujmy się, turyści nie będą o to mieszkanie dbali jako swoje, ale patrzyliśmy na różne projekty i naprawdę da się fajnie takie mieszkanko urządzić, że wygląda na drogie, a wcale drogie nie jest.
Ja już mam w głowie trochę projektów, na przykład chciałabym zieloną kuchnię z dodatkami białego, takie płytki lastryko z tyłu, więc Karol, idziemy do Ikei zobaczyć, czy jest zielona kuchnia.
Dobra.
Chciałam też różową, taką czerwoną, ale Karol stwierdził, że nie wszystkim może się podobać taki kolor.
Nie, na wynajem to ryzykowne.
Zielony jest bardziej uniwersalny.
Tak, albo niebieskie, czy mi się też niebieskie podobają.
Niebieskiej to mam znalezioną łazienkę. Mogę wam pokazać w ogóle, jaką wczoraj znalazłam i mi się mega podoba. Troszkę się pomyliłam, bo ona jest miętowa, nie niebieska, ale wczoraj szukałam tyle inspiracji, że już mi się zaczynają mieszać.
No właśnie.
Ale coś w takim stylu byśmy chcieli.
Nie, ale to ja bym... Tak, ale ja bym wolał taki morski, taki niebieski, wiesz, trochę ciemniejszy, ale dobra, nie ma co, jedziemy do Ikei i zobaczymy.
No ja wiem, wiem.
Kurczę, próbowałem tutaj zweryfikować, bo niestety w depozycie ich nie ma. Nie wiem, czy poprzedni właściciel nie zabrał po prostu tych kół.
Ale wie pani co? Nie ma poprzedniego właściciela, bo mam ten samochód od nowości u was. Za każdym razem wymieniałem koła u was i za każdym razem ich nie widziałem, mhm. Po prostu. Wymieniałem i wy je zostawialiście i tak było za każdym razem, więc one muszą być gdzieś u was. Nie ma, nie ma innej opcji, nie? Podjechaliśmy do Ikei, jak słyszeliście, dostałem telefon z serwisu z B M W, bo jesteśmy umówieni na wymianę kół, nie? Z zimowych na letnie, na piątek, czyli za dwa dni, ale okazuje się, że no nie mogą znaleźć naszych kół, <laughs> więc yy, nie wiem, co tam się wydarzyło, ale ciekawa sytuacja, bo my nigdy nie braliśmy kół do domu.
Piątek.
Zawsze, wiecie, wymieniliśmy u nich, zostawiliśmy w przechowywalni i tak co roku, jeśli to pół roku, po prostu jak zmienialiśmy. <laughs> Mam nadzieję, że, że znajdą je, że nie będzie żadnego dymu, bo... No nie no, znajdą się, nie ma co na razie i po prostu idźmy do Ikei, bo już przyjechaliśmy i wybierzmy kuchnię, żeby się nie denerwować.
Jesteśmy już w środku i przyszliśmy na tą górną część. Tutaj rzadko bywamy, ale chcieliśmy zobaczyć, jak wyglądają te kuchnie, jak one są zrobione, czy są tak solidnie, czy wiecie, tak średnio.
Tak średnio, ale...
I jesteśmy w szoku, pozytywnym oczywiście. Wyglądają one naprawdę całkiem spoko. Te drzwi nie są takie papierowe, tylko są takie solidne.
Nie, są, są naprawdę solidnie zrobione. Wszystko tutaj, o, elegancko się otwiera, odskakuje, ładnie się trzyma.
Ej, pokaż, tam są takie fajne kosze wysuwane. Jak fajnie porobione.
Ty, no, widzisz? Też można coś takiego, nie? Bo to wszystko jest ikeowskie. Ty, no zobacz, no jeździ elegancko. Ty, jak u nas w mieszkaniu, nie ma praktycznie różnicy. Tutaj, jak jest taka duża szuflada, to o, trochę ciężej to jeździ, tak trochę się rusza.
Ale ona jest mega duża.
No ale jest mega duża, tak, takiej dużej pewnie chyba nie będziemy mieli. O, tak widzicie, trochę się musi dopasować, ale nie no, jak już się zamknie, to jest git.
Karol, nasza kuchnia nie będzie za duża, więc nie będziemy mieli takich dużych mebli. I w ogóle nie powiedzieliśmy, że to mieszkanie chcielibyśmy wykończyć samemu. Bez projektanta.
Yy, tak. To prawda, no, yy, to nasze robiliśmy z projektantką, ale zdalnie, nie do końca byliśmy zadowoleni, więc spróbujemy sami.
Teraz że zrobimy sami i ja już się nie mogę doczekać. Ja, ja w ogóle uwielbiam takie rzeczy. Ja uwielbiam oglądać takie inspiracje na Instagramie, więc ja jestem podjarana.
Tak, no to jest po, podjarane.
Mam nadzieję, że będziemy mieli czas, żeby po prostu to zrobić i że uda nam się fajnie to zrobić.
No nie no. Też mam taką nadzieję, ale dobra, idźmy dalej, bo tutaj zobaczyliśmy, wiecie, jak to wygląda, jeśli chodzi o mechanizmy.
Idziemy zobaczyć kolory.
No właśnie, idziemy zobaczyć kolorki.
Przez przypadek udało nam się znaleźć super kanapę. W ogóle myśleliśmy, że ona będzie nierozkładana, ale okazało się, że ona jest modułowa i ma moduły rozkładane, ale jest taka miękka, po prostu aż się zapada.
Kozak, no. Czekaj, jak ktoś dzwoni, chyba B M W.
E, wie pan co, e, fałszywy alarm, koła są u nas.
No, dzwoniło B M W, fałszywy alarm, więc spoko, koła jednak są, więc nie musimy się stresować, tylko e, możemy na spokojnie projektować kanapę, tak? Bo da się. O tak, widzowie, Natix już w swoim żywiole, to jest piękne, ja nie muszę nic robić, ja tylko po prostu mogę usiąść, powiedzieć, czy wygodne, a resztę <laughs> ogarnia Natalia. Dobra, Natalia, pytanie, jaki kolor, bo mamy już taką zaprojektowaną, nic, <laughs> nic skomplikowanego, po prostu narożnik i...
Ale zobacz, jaka jest tania.
O, i do siedzenia miejsca trzy dwieście tylko?
Tak, i to jest z rozkładaną częścią.
Jest naprawdę wygodna mega. Ty, kurde, tylko jakie kolory właśnie, co my tu mamy? Aj, nie mamy żadnego takiego zielonego, nie? Butelkowego, ale...
Ale mamy taki, ten mi się podoba, jest taki morski.
No tylko, że wtedy trzeba i krzesło w tym kolorze, i zasłony, nie najlepiej, więc ja nie wiem, czy nie taki beżowy albo, nie?
No, można szary, nie? Też.
Ty, w sumie ten jest ładny, Natalia, tylko czy pod wynajem nie będzie się brudził szybko?
Ładny jest, no. No właśnie, trzeba się zastanowić.
To jest też, nie? Pytanie jak ten materiał, czy on jest taki, wiecie, w miarę zmywalny?
Karol tutaj za wszelką cenę chce rozłożyć kanapę i zobaczyć, jak ona wygląda rozłożona, ale <laughs> nie wiem, czy to się uda.
Ty, ja nie wiem, czy ona jest składana, czekaj, jak to się robi?
No jest napisane, że rozkładana, ale nie wiem.
Nie, jest, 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 tylko...
Może to jakoś się od góry wysuwa.
Nie wiem jak, czekajcie, trzeba ogarnąć.
Dobra, chyba jednak się uda. <laughs> Chociaż wydaje mi się, że ta kanapa trochę przerasta Karola. Ej, elegancko się rozkłada. Jakie przemeblowanie tutaj chłop robi. Jak wrażenia? Wygląda do spania?
Spoko jest, no?
Elegancka.
Dla mnie ona jest mega fajna, bo ona ma w sobie materac, a nie takie szczebelki, jak się rozkłada.
Tak.
Czasami te łóżka są mega twarde. Ja na przykład jak jestem po operacji kręgosłupa, to często odczuwam takie łóżka, jak śpimy gdzie indziej.
Nie no, jak dla mnie?
Więc to też jest ważne, żeby było wygodnie komuś jak przyjeżdża.
Tak, to prawda, ale pytanie właśnie, kurde, jeszcze jaki kolor?
Udało nam się tutaj z boku znaleźć materiały, jakie mamy do wyboru i mi się bardzo podoba ten, ale on będzie cały czas brudny. Tak mi się wydaje.
Tak, no to jest taki lekko miętowy, na kamerze może tego nie widać za bardzo, ale nie, jasnych nie możemy, Natalia.
Myślę, Karol, że najlepszy będzie ten.
Ten co tutaj jest, nie?
No.
On jest taki melanżowy, ciekawy.
Ten mi się też bardzo podoba, ale to może być ten sam problem, że będzie cały czas brudny.
No właśnie, kurde, pamiętajmy, że to jest pod wynajem mieszkanie, więc tam może dziać się wszystko.
Jesteśmy już na dziale z kuchniami i właśnie zobaczyłam moją kuchnię, którą oglądałam zieloną i się załamałam. Spójrzcie, jaka tutaj jest palcówka.
Nie no, masakra, wszystko widać.
My mamy takie fajne matowe szafki, ale one są takie, że właśnie się nie palcują, z takiego specjalnego materiału.
Zobacz, patrz tutaj, Natalia.
A te z daleka wyglądają strasznie brzydko. Widać, że są takie w ogóle inny kolor już mają.
Nie, no są aż wytarte, nie? Od tych palców.
No.
O, patrzcie, tutaj dobrze to widać. Nie no, masakra. Kurde, szkoda, bo jest ładna.
Oglądamy jeszcze teraz szafy i najpierw, Karol, musimy się zastanowić, jak byśmy chcieli, żeby nasze mieszkanie kolorystycznie wyglądało.
No właśnie.
Bo Karolowi podoba się ta niebieska, ale moim zdaniem ona jest mniej przytulna. Wydaje mi się, że ta, o ta, beżowa jest taka przyjemniejsza, bardziej przytulna.
Tutaj, no. Kurde, no może faktycznie nie, musimy kolorystycznie Natalia ogarnąć, bo tak to wybieranie bez, wiesz, zaplanowania kolorów to ciężko.
Doszliśmy do końca, małe rozpoznanie zrobiliśmy, wiemy, na czym musimy się skupić, co musimy ustalić, wiemy też już w sumie, czego szukamy. Teraz jeszcze pojedziemy poglądać łazienki i Karol, ja też proponuję kupić jakieś ciacho z okazji zakupu mieszkania, żeby to trochę uczcić.
Bez kitu, no, a może to jakaś restauracja, czy nie na obiad?
Tak?
No nie wiem, tak sobie pomyślałem teraz. Może nie Ikea akurat, ale...
No możemy o czymś pomyśleć, ale chodźmy jeszcze zobaczyć łazienki, jak się pozmieniały trendy, bo jestem aż ciekawa.
Dobra. To je... Tylko gdzie jedziemy, bo już zapomniałem, gdzie my jeździliśmy.
Ja mam w głowie takie dwa salony, zaraz ci powiem i któryś wybierzemy.
Dobra, okej. Podjechaliśmy pod salon i jedyne co możemy zrobić to właśnie tak, o, popatrzeć przez szybę, bo okazało się...
Jest tymczasowo zamknięty.
No właśnie, że jest tymczasowo zamknięte, a... Kurde, nie widzę tego na aparacie, tam jest to lastryko twoje, tak Natalia, te płytki?
Tak, no właśnie ja bym chciała, tylko to są ciemne, ja bym chciała trochę jaśniejsze chyba. Ale fajne są, nie?
Dobra, idźmy do drugiego salonu, tu jest obok drugi, więc wydaje mi się, że tam będą i do tamtego w sumie przyjechaliśmy. Ten założyliśmy przez przypadek, ale no...
Tak, bo tam też kupowaliśmy płytki do naszej małej łazienki.
Tak, no zobaczymy, czy jeszcze są, ciekawe.
W ogóle tutaj stoimy i Karol, ja widzę śnieg. Nie wiem, widzowie, czy u was, ale u nas wczoraj były wszystkie pogody jednego dnia. Najpierw padał śnieg, deszcz, słońce i tak na zmianę co chwilę się zmieniało.
Tak.
To jest szok po prostu.
No, jeszcze kwiecień się nie zaczął, nie? Podobno kwiecień, plecień, ale dobra, nieważne, idziemy do drugiego salonu. Ty, Natalia, może taki kameleon, co do łazienki?
Jest oryginalny.
<laughs> Jest ciekawy.
No nie wiem, czy bym chciała. Miał być kolor, a Karolowi co? Spodobały się szare płytki. Ale są takie przytulne te.
Tak, no są takie...
Można je połączyć z jakimś kolorem fajnym.
No właśnie, jakby połączyć z kolorkiem, fajne, są takie jasne, czyste, z delikatnym wzorkiem, no coś takiego byłoby spoko. O, tu jest kolorek Natalia, ale nie, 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 niezbyt, nie?
Nie, nie, ten nie.
<laughs> Brzydkie.
Widzowie, poznajecie?
Tak, to nasza mała łazienka, nasze płytki.
<laughs> Nasze płytki, ale wydaje mi się, że u nas są bardziej przytulne.
Nie wiem, nie no, tak samo wygląda Natalia, może u nas już też po prostu się zestarzały.
Nie no, ale u nas są dodatki i inaczej to wygląda.
Tak, ale mamy też połączenie właśnie ciemnych, dokładnie tych z jasnymi, dokładnie tymi, bo braliśmy z tego salonu.
Tak.
Teraz one kosztują sto pięćdziesiąt siedem złotych za metr i czekaj, porównajmy z...
A mi się, Karol, wydaje, że one były tańsze.
No właśnie, porównajmy z tym, co my braliśmy wtedy, gdzieś na mailu powinno być. Kurde, niestety nie mam tego na mailu, ale wydaje mi się tutaj, że w domu mamy kartkę. Jak nie zapomnę, to w domu sprawdzę i zobaczymy, ile realnie wynosi inflacja. O, tu widzę, jest to lastryko, które Natalii się podoba, ale Nie wiem, Natalia, czy tak na żywo do mnie przemawia.
Karol, a to ci się podoba? Bo ja bardziej myślałam właśnie o takim delikatnym.
No, to jest fajne, dobra, to jest, to jest ładne.
Fajne, nie?
Faktycznie, bo tam były już takie zbyt ofensywne, a te są takie delikatne, no, te mi się podobają.
Ale udało się znaleźć jeszcze fajną, taką trochę bardziej szaloną płytkę, ale mega mi się ona podoba.
Fajne.
Fajnie można by było to połączyć z niebieskimi płytkami i złotymi kranami, bo czarnych w życiu nie robimy.
Tak. Nie, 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 nie robimy.
Nauczyliśmy się już na naszym mieszkaniu, że czarne krany to jest najgorsze, co można zrobić. Mamy dla porównania złote w mieszkaniu i je się utrzymuje super. Przeciera się ściereczką i jest wszystko pięknie, a czarne mają tyle kamienia.
Nie da się go wymyć.
W ogóle jak się myje, to schodzi aż ten lakier, no.
Lakier, no to ten, ten czarny kolor, nie?
Więc teraz robimy albo złote, albo takie mosiężne, jeszcze mi się podobają, bo kiedyś byliśmy w Warszawie w hotelu i były takie fajne, grafitowe jakby.
Tak, też nam się podobały. No.
Tylko stalowe, a nie malowane farbą.
Na, na pewno nie czarne, czarne odpadają.
Nie polecam, jeżeli szukacie do mieszkania, to nigdy nie róbcie czarnych, serio. Przyszliśmy już do samochodu i na dzisiaj kontentu mieszkaniowego wystarczy. I właśnie mieliśmy jechać gdzieś na obiad i Karol Oliwia przysłała mi, że jest nowa oferta w Maku.
Jaka Oliwia?
Jest jakaś nowicka.
A, myślałem, że jakaś znajoma, okej.
Nie, nie. Jest jakaś nowa kanapka McCrispy i ma taką bułkę, takiej bułki chyba nigdy nie było.
A faktycznie, jak powiedziałeś McCrispy, to myślałem, że coś, co już było wcześniej, ale nie, czegoś takiego w Macu jeszcze nie mieli.
Takiej bułki na pewno nie było.
No, coś innego.
Jest też McCrispy Supreme, czyli taka trochę bogatsza wersja McCrispy.
Uuu. Tylko tutaj jest ten ogórek, to ja...
<laughs> To bierzemy podstawową, okej.
Możemy wziąć to, ale be... albo bez ogórka tego.
Okej.
To nieźle, widzowie, że mieliśmy iść do jakiejś restauracji, uczcić kupienie mieszkania, a skończymy w Macu.
Ale pojedziemy sobie na ciasto.
Tak?
Tak.
Dobra, to teraz to zjemy, potem pójdziemy na jakieś fajne ciasto, a obiad do kolacji zjemy normalną w domu.
Tak, no.
Okej.
Jesteśmy już w Maczku, mamy nasze McCrispy. Zamówiliśmy po jednym dla każdego, ale wzięliśmy dwa różne. Tutaj jest ten klasyczny i w ogóle fajne opakowania mają.
Mega fajne opakowanie, ale jaki fajny ten, yy, w sensie nie fajny, tylko jaki duży jest ten burger, jestem w szoku, bo kartonik jest spory, a tutaj jest ten większy, ten yy, bardziej wypasiony.
I on się aż otwiera.
Hitasz się, dobra Natalia, który otwieram najpierw? Dawaj tego, pokaż.
Najpierw ten klasyczny, no.
Okej, wygląda to tak, bułka fajna, ale z tej strony trochę biednie.
Fajna ta bułka. Taka trochę, czy nie?
Bawarska? Czemu bawarska? Nie, nie, nie.
Tak mi się kojarzy.
Nie wiem, może. W środku mamy tego kurczaka w chrupiącej panierce, mamy pomidora, mamy sosik miodowo-musztardowy chyba, tak mi się wydaje, i sałatę.
I sałatę.
Kurde, taki o ten burgerek.
W opisie pisali, że mięso jest bardzo soczyste i faktycznie zobacz, widzisz, jakie ono jest mokre aż takie?
Jest, no, takie wygląda... O, to już z mięsa tak ten, tak wycieka?
Tak.
O kurde.
I to czuć w smaku, że jest taki kurczak soczysty.
Ja ten sos to nie jest taki, jak był w tym, w chickerze?
Wiesz co, jeszcze do niego nie doszłam.
A, okej.
<laughs> Ale jestem w szoku, pozytywnie zaskoczył mnie ten kurczak. Naprawdę jest taki soczysty, nie jak w tych y, wrapach i w tych McChickenach.
Okej.
Taki suchy.
Tutaj jest druga wersja, ona ma inną sałatę, nie?
Tak, ma taką jedną w kawałku.
Yy, wygląda to mniej więcej tak, tutaj jest dodatkowo cebula czerwona, jest ser, bo tutaj nie ma sera.
I jest inny sos.
Jest inny sos i powinny być jeszcze pikle, ale pikle wyrzuciłem, bo ja tam nie przepadam.
Ten sos jest mega dobry, fajnego smaku nadaje. Jest taki nietypowy.
Okej. Ale to, czekaj, to w końcu tu jest inny niż tutaj?
Tak, jest inny, no.
Dobra, sprawdziłem i w McCrispy jest kremowy sos musztardowo-miodowy, a w McCrispy Supreme jest nie kremowy, tylko po prostu sos miodowo-musztardowy o dymnym aromacie, czyli faktycznie mają inną, inną konsystencję, no.
One się różnią.
O, tutaj dobrze to widać, to jest zwykły crispy, a tutaj jest ten, o, Crispy Supreme, widzicie? To jest takie rzadsze jakby. Dobra, zacznę od tego mniejszego, uwaga. Bardzo dobry, mega chrupiąca panierka. Sosik podobny do tego, co jest w Chickerze, tak mi się przynajmniej kojarzy, nawet nie wiem, czy nie jest identyczny. Bułka fajna, mięciutka, kurde, powiem wam, że fajny burger.
Dość drogi, bo on kosztował chyba około trzynaście złotych sam. A...
No już możemy pokazać, bo mam paragon.
Ale no powiem wam, że jest potencjał na nowy ulubiony burger w Macu.
Ja, Karol, myślę, że ten ci bardziej zasmakuje.
No, wygląda na bardziej właśnie takiego dopieszczonego. Mmm. Mmm.
Sosik robi robotę.
Ten sosik jest ciekawszy, bo z niczym mi się nie kojarzy. Jest to, wiecie, nowość, bardzo fajna.
Mhm.
Mega świeże dodatki, ta cebulka też nadaje takiej fajnej ostrości delikatnej. Ej, kurde, bardzo dobre. Warto było tutaj jednak przyjechać.
Jeżeli chodzi o cenę, to Karol trochę przesadził, bo mały burger sam bez zestawu kosztował dziewiętnaście czterdzieści, a duży dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt.
O Jezu, nie, dobra, to mega drogie są w takim razie.
Okej, jesteśmy już w samochodzie, jesteśmy objedzeni maczkiem, ale jedziemy jeszcze dopchać się słodkim i jedziemy do Kajzera, czyli cukierni, którą kiedyś już wam pokazywaliśmy w jakimś vlogu, ona jest w Sopocie. Od jakiegoś czasu zmieniliśmy nasze nawyki żywieniowe i codziennie staramy się zjeść jakiś owoc. Karol, który nigdy nie jadł owoców, zaczyna powoli się przekonywać i ostatnio zasmakowało mu nawet winogrono. I dla mnie to jest taka radość, bo on jak ma zjeść owoc, to jest katastrofa, nie?
No już bez przesady, już bez przesady, tak? Banany jem, maliny jem, już i tak jest dobrze, boru...
I tyle.
nie, borówki jem, jabłka jem, winogrono zjadłem ostatnio, też mi smakowało, więc...
Jabłka, tak, no. A już nie muszę się tak flexować tą wodą.
A, <laughs> nie, widzowie, piję tą wodę za dwanaście złotych, kupiłem ją, nie wiem, z ile...
Na odcinku u ciebie.
Na odcinku z półtora tygodnia temu i dalej ją męczymy, bo to smakuje jak woda z kranu. Chociaż sobie smakowała, nie? Mówiła, że się smakuje.
Mi smakowała, ale mówiłam, że gazowana lepsza.
Mhm.
No, ale skoro dzisiaj już tak grzeszymy, to już zgrzeszymy do końca, musimy uczcić nasz w sumie sukces, no bo można to nazwać sukcesem.
No tak, no.
Zjemy sobie po kawałku ciasta, ale później robimy Karol detoks.
Spoko, Natalia, do jutra, bo jutro przyjeżdżają do nas nowości ze Sweet Planet, bo one są już dzisiaj na magazynie.
Właśnie, możemy powiedzieć, co będziemy mieli.
Ale to potem, najpierw pojedźmy, zjedzmy i w domu pokażemy, co, co nowego dzisiaj do nas wjechało.
Okej. Jesteśmy w środku, wzięliśmy sobie deser, ja wzięłam monoporcję pistacjowo-truskawkową chyba, albo malinową, nie pamiętam. Wzięliśmy też kawkę, ja wzięłam karmelowe love latte. Karol wziął croissanta jagodowego finalnie, bo się zastanawiał między jagodowym a migdałowym i zwykłą kawkę.
No dobra, uwaga widzowie, Natalia próbuje i...
Mmm, pyszne.
Warto było przyjeżdżać do Sopotu po to?
Tutaj mają mega dobre rzeczy.
Ja tego croissant już kiedyś jadłem, więc wiem, jak on smakuje. Musicie mi uwierzyć na słowo, że jest przepyszny. W ogóle jest e, nóż i widelec do jedzenia go. Dobrze, bo jest mega duży. Na mojej kawce też, jak widzicie, pani zrobiła jakiś taki elegancki wzorek, więc idziemy teraz to jeść, idziemy sobie chwilę przychillować i, no i w sumie tyle.
Okej, jesteśmy już w domu, ale powiem wam szczerze, że jestem taka objedzona, że ledwo się ruszam. Generalnie wcześniej mówiliśmy wam, że pokażemy, jakie nowości mamy w sklepie i mamy coś, co pokazywałam wam, jak byliśmy na wyjeździe z Mariką i Filipem i mówiliśmy, że to bardzo chcieliśmy mieć, ale niestety nigdzie nie mogliśmy tego znaleźć i uwaga, mamy to. Przyjechały do nas Wertersy Bites, one są przepyszne i mieliśmy je raz już w dostawie, ale wtedy było chyba trzydzieści sztuk, bardzo mało.
Tak, bardzo mało, bo nie było dostępnych, teraz mamy więcej i mamy dwa smaki. Natalia, pokaż drugi. O, tak to wygląda, ale mamy jeszcze ciekawszą rzecz niż te wertersy, bo...
I mamy ją jako jedyni w Polsce, jak na razie.
Jak na razie, ciekawe, czy ktoś się ściągnie, ale póki jesteśmy pierwsi, bo...
Mamy orzeszki Takis.
Z Tak jest, widzowie, orzeszki taki, czajcie. Do tej pory mieliśmy, no tylko te, wiecie, chipsy powiedzmy.
Tak.
Takie tortille w sumie bardziej zwijane, ale...
Udało nam się ściągnąć orzeszki w dwóch smakach. To jest pierwszy smak, a tutaj jest drugi fuego.
Tak jest, kurde, jestem bardzo ciekawy, jak to będzie smakowało, bo jeszcze tego nie jedliśmy.
I z miłą chęcią byśmy to przetestowali, ale paczka z tymi rzeczami dopiero do nas idzie.
Dopiero jutro będziemy mieli to u siebie, bo dzisiaj wjechało do nas do magazynu, więc...
Chociaż szczerze mówiąc, i tak nie wiem, czy byśmy to dzisiaj jeszcze zmieścili.
Nie, ja bym to spróbował z chęcią, bo to wygląda mega ciekawie.
Kiedy wy oglądacie ten odcinek, nowości są już na stronie, więc koniecznie wbijajcie na w w w kropka sweet planet kropka p l i kupujcie, żeby się nie skończyły, bo nie ma tego za wiele.
Tak, no nie ma tego zbyt dużo, a czuję, że może być na to lekki hypik.
Ja zaraz idę dodawać te nowości na stronę, więc za chwilę będziemy kończyli ten odcinek, ale zanim jeszcze się z wami pożegnamy, to chcielibyśmy wam podziękować. Nie ma co ukrywać, że gdyby nie wy, to nie moglibyśmy sobie pozwolić na zakup tego mieszkania i wcześniej była taka ekscytacja i wszystko i właśnie tutaj na końcu chcielibyśmy wam bardzo podziękować.
Tak, no widzowie, wiadomo, że nasza ciężka praca to jedno, ale to, że wy oglądacie te filmy i w ogóle to drugie, bo...
I to już od tylu lat.
No właśnie, tyle lat już <laughs> działamy.
Karol to już jest taki dziadek YouTube'owy trochę.
No ile, czekaj, dziesięć lat minęło, teraz będzie jedenaście w czerwcu, to jest masakra, nie?
No. Co prawda moja kariera na YouTubie jest troszeczkę krótsza, ale razem działaliśmy już dłuższy czas.
No nie, Natalia, to ja traktuję to jako naszą wspólną karierę, bo tam już od sześciu lat nagrywamy razem, więc... No widzowie, no widzicie, ciężką pracą, naprawdę godzinami montowania, nagrywania, robienia wszystkiego, żeby te filmy wychodziły. Udało się, także jeszcze raz wam dziękujemy, bo to jest nasz wspólny sukces. I mój, i Natalii, no i też wasz.
Więc jeszcze raz bardzo wam dziękujemy, koniecznie subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Niedługo, a raczej jeszcze trochę i pokażemy wam, jak będziemy wykańczali to mieszkanie. Zostawiajcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym.
Nara!